Hej, witajcie w kolejnym odcinku Sezonów Pojedynków. Dzisiaj rozegramy sobie mecz FC Barceloną, komentarz, który dotyczył tej drużyny, otrzymał najwięcej łapek. Poza anteną rozegrałem sobie dwa spotkania ligowe. Jedno udało mi się wygrać 3-1, natomiast drugi mecz 4-0. Tak więc teraz pozostaje tylko wygrać sobie jeszcze ten jeden mecz, no i uda się awansować do ligi drugiej. No i w międzyczasie również rozegrałem sobie mecz pucharowy. Mecz pucharowy, właściwie sam puchar, a mianowicie był to puchar kontynentalny, który udało mi się wygrać. Jeżeli chcecie poznać szczegółowe wyniki, to zapraszam Was na Facebooka, na którym jest taki slajd, powiedzmy, że to chyba tak mogę nazwać, albo screenshot, coś takiego, znajduje się właśnie w tym serwisie. Okej, tak więc skład przygotowałem sobie wcześniej, właściwie nic nie zmieniałem w pierwszym składzie, tylko, ups, nie ustawienie sieciowe, tylko zarządzanie drużyną. Tylko troszeczkę zmieniłem piłkarzy na ławce. Zastanawiałem się tylko nad jedną rotacją ewentualnie, żeby zdjąć Sancheza i w jego miejsce wstawić Messiego, a na atak Davida Villa. Jednak postanowiłem, że nie zrobię tego. A jeżeli będzie to źle funkcjonowało, to po prostu oczywiście możemy przeprowadzić zmianę w każdym momencie, tak więc z tym większego problemu nie ma. A boję się trochę zaufać Villi, bo nie wiem, jak będzie to funkcjonowało na tle rywala. Wszystko zależy oczywiście od tego, jak on się zaprezentuje. Tak więc mecz dosyć ważny, jeżeli uda się wygrać, no to w końcu ta upragniona druga liga zostanie dla nas otwarta.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Okej, widzę, że kolega również gra Barceloną, tak więc zdarzyła się sytuacja, której no nie za bardzo lubię, czyli gramy tymi samymi zespołami, no chociaż oczywiście szanse są wtedy chyba najbardziej wyrównane.
Będziemy mieli dzisiaj przyjemność komentowania dla Państwa tego spotkania. Już z niecierpliwością oczekuję pierwszego gwizdka sędziego. Ależ niesamowity atak obrońcy. Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć 3 punkty, zapewnią sobie awans.
Ale muszę się przyznać, że Barceloną nie gram za często, tak więc jeżeli wystawiłem zły skład, to przepraszam i proszę ewentualnie w komentarzach o ewentualnie jakieś porady, sugestie, jak powinien on wyglądać.
Iniesta. Sergio Busquets.
No i chyba nie uda mi się za szybko dojść do tej piłki, bo kolega głównie widzę, że gra w tym rzeczy.
Xavi.
O, chociaż może teraz. O, Iniesta, jedziesz, jedziesz, jedziesz pięknie. A Vidal mu zabierze piłkę? Nie. No okej, to było słabe z mojej strony. Myślałem, że Piqué podejdzie, a wtedy będę mógł sobie spokojnie wypuścić tą piłkę.
Abidal.
Jednak on zachował się jak doświadczony obrońca i wycofał się trochę i pozwoliło mu to bez problemów mi ją zabrać.
Sergio Busquets. Abidal. Xavi. Fabregas.
Oj, ten mecz będzie trochę nudny, mi się wydaje. No chyba że uda się otworzyć wynik w miarę szybko.
Wspaniale przechwycił. Podanie. Nieudana akcja.
Kolejny raz Piqué mnie zatrzymał. Niesamowicie nie lubię grać przeciwko temu obrońcy, bo no umiejętności, jakie on prezentuje, no to tylko chyba w zasadzie można pozazdrościć mu.
Messi.
Dobra, ale jak na razie muszę się bronić, żeby nie stracił bramki, bo jeżeli ten kolega zacznie strzeli bramkę, no to się spodziewam, że piłki mi za szybko na pewno nie odda.
To nie było najszczęśliwszej partii. Puyol.
No jeżeli będzie dalej prezentował taki styl gry oczywiście.
Iniesta.
Dobra, jedziesz Iniesta. To będzie twoja szansa, no nie wiem, spróbuję dośrodkować, ale nie wiem, czy Messi da radę wygrać.
Posyła w pole karne.
O, może? Ale Valdes broni.
Ależ pokazał teraz umiejętności.
No jednak Messi nie. Tylko Sanchez uderzał. No mamy rzut rożny.
Piłka wychodzi poza linię końcową i będziemy mieli rzut rożny dla Barcy.
To może będzie ta szansa. Spróbuję dośrodkować na Busquetsa, który może i wygrać, chociaż mało brakowało. Ale prawie wygrał pojedynek główkowy i prawdopodobnie sytuacja skończyłaby się bramką.
Messi.
Dobra, zaraz zatrzymać Iniesta to jak na razie ten cel najważniejszy. Bo jednak piłkarz dosyć uzdolniony, jeżeli chodzi o dribbling. Tak samo jak Messi, który jeżeli się rozpędzi, to no nie zazdroszczę sobie wtedy w takiej sytuacji. No naprawdę w taki prosty sposób dałem się oszukać.
Rywal atakuje Iniestę, by odebrać mu piłkę.
Okej, wyszedł.
Gra będzie wznawiana od bramki.
Teraz troszeczkę przesadził z tym dribblingiem i no nie popisał się do końca. Dobra, Piqué przejmiesz?
Piqué.
Brawo, Piqué. No i w takim razie widzę, że muszę trochę grę uspokoić, bo to, co było przed chwilą, to zdecydowanie nie podoba mi się.
Puyol.
Trochę za dużo mógł teraz działać.
Iniesta.
No i w tej sytuacji Villa właśnie by się przydał. Więc chyba taka rotacja będzie musiała nastąpić, bo Villa po prostu będzie odgrywał piłkę do Messiego, grając na szpicy.
Udane podanie. Ach, szkoda.
Wtedy będę mógł prowadzić jakieś rajdy skrzydłem i na pewno trochę to pomoże.
Xavi przejmuje piłkę.
Ale teraz brawo Xavi. To było świetne przejęcie. Naprawdę bardzo, bardzo ważne.
Sergio Busquets.
Dobra, Busquets trochę rozrzuci grę na skrzydełko.
Xavi.
I teraz do Fabregasa.
Fabregas.
Fabregas odda piłkę Messiemu, nie odda jednak Piqué. No oczywiście. Któż by inny mógł zabrać teraz?
No, on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań.
Panowie, cofam, bo tam Iniesta. A nie, okej. Jednak jest w miarę kryty dosyć dobrze.
Dobre podanie.
I tam u góry kolega może wyjść. O właśnie. O, udało mi się to przechwycić.
Ale znakomicie obronił, chwytając tę piłkę.
Brawo, Valdes. Okej. Spokojnie, spokojnie teraz. No i nie wydaje mi się, żeby to był mecz prosty. Może to być mecz po prostu do jednej bramki. Kto pierwszy strzeli, ten wygra.
Xavi. Iniesta.
Ej, bo wyjdę. Auta, tego raczej bym nie chciał.
Messi. Fabregas.
No, brawo Messi, brawo, brawo, brawo.
Ależ się uwolnił, ależ jest szybki.
I?
Czy to wykorzysta?
Ale słabe wykończenie niestety z mojej strony.
Spokojnie.
Może Fabregas? Znowu Valdes! I może tym razem Messi?
Jest okazja.
No i znowu Valdes! Naprawdę. Co ten bramkarz wyczynia w tym spotkaniu, to jest po prostu niesamowite. Jeszcze Iniesta zdążył.
Iniesta.
Co teraz kolega ma farta, to ja nie powiem.
Fabregas.
No i nie mówcie, że jeszcze teraz kontratakiem mi wyjdzie.
Piłka chodzi jak po sznurku.
Dawaj, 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 Iniesta, Iniesta będzie się odwracał.
To Jak bumerang piłka wraca teraz do Fabregasa.
Dobra.
Kontynuują atak.
Okej, nieważne. Nic się nie dzieje.
Świetna obrona.
Dobrze, brawo Iniesta. Pięknie przyjął piłkę, od razu myląc tym Abidala. Pozwoliło to mu trochę teraz miejsca zaoszczędzić i mieć więcej czasu, żeby się zastanowić i dać szansę dobiec reszcie kolegów z drużyny, chociaż dośrodkowanie.
Piłka w pole karne. Kto pierwszy przejmie tę piłkę? Ładne dośrodkowanie, ale niestety niecelne.
No niestety nie przechwycone przez żadnego z piłkarzy mojej drużyny. Przejąłem? Przejąłem, okej.
Xavi zdobywa piłkę.
Hop. Okej, teraz nie najlepszy wślizg, który pozwoli mi zbliżyć się nieco do bramki.
Co z tego wyniknie? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
I teraz Fabregas. Dlaczego w bramkarza? Dlaczego?
FC Barcelona będzie wykonywała.
Wystarczyło nieco bardziej przy słupku i to zakończyłoby się na pewno bramką. I może tym razem Busquets, ale znowu tym razem nad bramką.
Próbuje na bramkę, ależ fatalnie teraz przestrzelił.
Więc tym razem dośrodkowanie do Busquetsa mi się udało.
Wysoko nad poprzeczką. Dobrze wykonany korner, ale zaprzepaszczony słabym strzałem.
No ale... No... Oj, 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 teraz trzeba cofnąć, cofamy, cofamy. No ale strzał nie najlepszy. Okej, myślałem, że będzie podawał krótko. To może być groźne, to może być groźne.
Rzucił w pole karne.
Brawo, Valdes.
Niestety nic z tego nie wyszło.
Gratulacje, brawo.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Świetnie teraz to wyjaśnił.
Iniesta.
I no, uratował prawdopodobnie. O nie, z Piqué to ja nie walczę, nie ma mowy. Jest jedyny obrońca, którego trochę się obawiam. No i teraz Fabregas raczej... O, może przejmie piłkę Puyolowi, ale jeżeli tak, to już z faulem. Więc nawet już nie muszę próbować.
Fabregas.
Tak myślałem, że będzie tutaj od razu zagrywał, jednak nie zdążyłem, bo mnie sędzia trochę przytrzymał.
Messi. Fabregas.
Nie pozwoliło to rywalowi podać. Więc wolałbym, żeby jednak teraz bramki nie było. Brawo, Piqué.
Sergio Busquets.
No i jak zwykle rywal gra tym atakiem pozycyjnym.
Abidal. Sergio Busquets.
Z jednej strony to dobrze, bo mogę wyjść łatwo z kontratakiem, no ale z drugiej to no, materiał na pewno nie jest najciekawszy, kiedy jest tyle podań w środku pola.
Dobrze dograł. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Jak to rzut karny?
Sędzia przyznaje rzut karny drużynie Barcelony.
No proszę pana, naprawdę. Nawet tam ślizgu nie było. No okej, co teraz? Oj, oj, oj. To nie będzie proste. W środek bramki jeszcze. Okej. No niestety, tak więc 400% sytuacje z mojej strony niewykorzystane, no i ten wątpliwy rzut karny.
Można się było spodziewać, że zamieni karnego na bramkę, ale zawsze pozostaje Zwłaszcza, że ten bramkarz przecież wiele razy bronił już karny.
Mogłem zostać w środku. Tak właśnie myślałem, że albo będzie prawa strona, albo środek. No ale takie jest ryzyko właśnie przy rzutach karnych.
Sergio Busquets.
To jest do odrobienia, bo no nie mogę uznać, że...
Abidal.
Kurczę.
I piłka przejęta przez Messiego.
Okej, ta nerwowość teraz. Bo nie mogę uznać, że rywal jest zdecydowanie lepszy.
I ostatni gwizdek sędziego w pierwszej części meczu.
Tak więc szansa na odrobienie jest jak najbardziej realna.
Pierwsza połowa za nami. Chyba istotny moment to rzut karny.
I jeszcze chyba nie będę wprowadzał. No proszę, jeden strzał celny i to jeszcze rzutu karnego.
Problematyczny. Jak go oceniasz?
Uwielbiam takie mecze.
Dyskusyjny, absolutnie masz rację. Myślę, że Długo będą o tym mówili po zakończeniu tego spotkania, ale jeszcze przed nami drugie 45 minut.
No ale niestety, no, takie mecze również się zdarzają. Kiedy no, w strzałach się dominuje, jednak no, nie potrafi się wykorzystać danej sytuacji.
Sergio Busquets. Xavi.
Nie, no jeszcze te czarne stroje trochę, jeżeli tak się szybko rzuci okiem na to, to trochę mogą mi się pomylić.
Vidal.
Na szczęście jeszcze jest minimapa, która pozwala mi to szybko skorygować.
Puyol.
Dobra, Puyol tutaj. No i widzę, że teraz się zaczął bronić niesamowicie. To niedobrze. Oj, oj, odwróć się, odwróć się, odwróć się, ale nie mogę nawet za bardzo teraz wyjść ze środka pola, bo jestem tak dobrze kryty w tym miejscu.
Abidal. Sergio Busquets. Fabregas.
No właśnie. Tak jak mówiłem, może to być to spotkanie do tej jednej bramki. Zdążę wybić pikę, brawo.
Przenieśli grę z własnego pola karnego.
Niepotrzebnie moim zdaniem troszeczkę omijał tego bramkarza, bo to było dosyć oczywiste, że Pique zdąży ewentualnie, jeżeli coś, to to wyjaśnić.
Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Ładnie dograł.
Nie, okej. Dobra, brawo Puyol. No, no nie fauluj!
Nie przerywa gry arbiter.
No dlaczego?
Będzie okazja. Nie odnieśli jednak korzyści, więc będzie rzut wolny.
No to nie był faul, no błagam. Niesamowicie nie podoba mi się to, jak sędziuje ten sędzia. Teoretycznie... No nie, ale teraz spadki klatek. Wybaczcie za to.
Piłka minęła linię końcową i grę wznowi bramkarz.
Okej, ale widzę, że kolega wyszedł za linię boczną. Nie, no co się dzieje? Coś jakby od tej drugiej połowy
Ładny przechwyt piłkarzy Barcelony. Xavi. Czy to wykorzysta?
będzie podawał? Nie. Okej, no ja, no niesamowicie się ciężko gram na takich klatkach. Nie wiem, mam nadzieję, że tego nie widzicie. Jakoś chociaż wam to nie będzie przeszkadzało na nagraniu.
Messi. Czy to wykorzysta?
A i nawet taka piłka jest zablokowana.
Bardzo udanie zablokował ten strzał.
Dlaczego? Dlaczego? Ile czasu? Pół godziny gry. No nie fauluj!
Sędzia nie przerywa gry, stosując przywilej korzyści.
W tym momencie akurat faule są nam najmniej potrzebne, koleś.
Barcelona przy piłce. Nie tak dawno stadion Camp Nou obchodził swoje 50-lecie.
Wybaczcie za tą nerwowość, no ale kompletnie nie da się tak grać, jeżeli są takie klatki.
I pewnie niewielu kibiców pamięta, bowiem to było dawno, 24 września 1956 roku.
No i plus jeszcze ta sytuacja, że gościa miał tylko jeden strzał i wyszedł na prowadzenie.
Kto wtedy grał w Barcelonie?
Trochę mnie, no co najmniej denerwuje.
To była reprezentacja Warszawy składająca się głównie z zawodników Legii Warszawa.
Chociaż bardziej wolałbym, gdyby tych klatek nie było, bo to trochę ogranicza materiał.
No, potwierdza, że ma predyspozycję lekkoatlety. Czy ten za jego plecami to też gra w tę samą grę?
No dobra, powiedzmy, że jeżeli za chwilę nie przestanie tak klatkować, to będę zmuszony wyjść walkowerem. Okej, na razie jest ok, więc mogę zostać.
Fabregas. Messi.
Dobra, brawo Iniesta. Dajesz, dajesz, dajesz.
Dobrze, Przejął piłkę tuż przy bocznej linii.
Nie no, nie przejmę piłki, przejąłem, ale okej, co to było?
I teraz Xavi walczy o piłkę. Mamy aut i rozpocznie Barcelona.
Brawo i Xavi.
Xavi odbiera piłkę przeciwnikowi.
A, szkoda, że te klatki trwały tak długo, bo to trochę skróciło czas, jaki jest możliwy na odrobienie.
Podał. Tracili piłkę.
No i plus jeszcze to, że teraz goście zaczął się niesamowicie tylko bronić. No zobaczcie to.
Iniesta.
Trzech piłkarzy idzie do ataku, gdzie poprzednio było ich zdecydowanie więcej. No Puyol, Puyol, prawie, prawie.
Fabregas. Pojedynek Xaviego z rywalem o piłkę.
No ale nie faulujcie, chłopaki. Jeżeli będziemy faulować, to to działa zdecydowanie na naszą niekorzyść, no ale nie podajcie tak.
Iniesta.
Nie no, podajcie do najbliższego.
Messi.
Bo tylko to ma raczej szansę powodzenia większego. Jedziesz, Messi.
No, zmylił teraz całkowicie obrońców.
To musisz strzelić, musisz to strzelić, musisz!
No i przed szansą Barca.
Okej. Niestety nie strzelił Messi tego. No podaj, podaj pikę, podaj.
Przejmują gracze Barcy.
No i wychodź, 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 wychodź. Dobrze, brawo Xavi. Ładnie się pokazał.
Xavi.
Iniesta zagra piłkę.
Messi. Fabregas.
No może tym razem, chociaż Abidal mnie dogoni, no to był faul.
Ładne podanie. Dobra gra obronna. I będziemy mieli rzut wolny po przerwaniu bardzo łatwy, zapowiadający się akcji.
No brawo. W końcu jakaś dobra decyzja arbitra. 29 metrów, więc strzał z takiej odległości bezpośrednio z wolnego odpada.
Chcą zaskoczyć rywala, albo mieć więcej wariantów. Przywołał partnera z drużyny. Zobaczymy, jak rozegrają ten rzut wolny.
Bynajmniej w moim wykonaniu.
Przekazał piłkę partnerowi. Będzie okazja dla Barcy.
I Piqué? No Piqué! Trafić w bramkarza w takiej sytuacji?
Iniesta.
No to już trzeba być naprawdę. Dobra, 15 minut.
Messi.
A, no i super. Okej, jeszcze mój błąd niesamowity.
Tylko bramkarz przed nim. Messi.
Ale lob co najmniej słaby, na szczęście.
Ach, nie ma bramki, ale podanie, które doprowadziło do tej sytuacji, pierwsza klasa.
Dobra, widzę, że on woli pokryć mnie mojego Piqué, aniżeli Abidala.
Nawet więcej, ekstra klasa, chociaż niekoniecznie polska. Abidal.
To na całe szczęście, bo dzięki temu mogę od razu wyjść akcją w skrzydle.
Próbują ataku bokiem boiska. Może liczyć na pomoc kolegów z drużyny.
No ej, no to już nie jest wolny.
Dobre odebranie piłki bez faulu. Ma do kogo zagrać.
Dobra, będzie podanie w tempo na pewno.
Xavi.
Okej, jednak nie. Bo trochę, no tak, w sumie gdyś gra się na czas, to rzeczywiście nie jest konieczne podanie w tempo.
Podanie. Ładny przechwyt piłkarzy Barcelony. Xavi.
No ale wyjdź ktoś. Raczuby? Może ktoś? Jednak? Dobra, w takim razie rajd Iniestą jest nieobowiązkowy.
Pogubił się obrońca.
O, przejmę, przejmę, brawo.
Czy to wykorzysta?
I słupek.
Słupek! Nie ma bramki, piłka poza boiskiem.
Naprawdę pechowy mecz. Niesamowicie pechowy, który co najmniej remisem powinien się zakończyć moim zdaniem. Gdyby nie to, że no, sytuacje, które miałem, bym wykorzystał.
Iniesta.
Bo no, trafić w bramkarza dwa razy w sam na sam. Okej, brawo Iniesta. Odwróci się, odwróci się, uderzy!
Czy to wykorzysta? No, sądzili, że utrzymają to jednobramkowe prowadzenie.
Tak, bramka, brawo Andres, brawo!
A tymczasem jest remis.
Okej, 5 minut do końca meczu. I być może uda się odnieść to zwycięstwo, bo sytuację wydaje mi się, że uda mi się stworzyć jakąś.
Mamy powtórkę bramki, która daje remis w tym spotkaniu.
Teraz tylko kwestia tego, żeby ją wykorzystać, moim zdaniem będzie najtrudniejsza.
Niesamowite. Barca cieszy się z tego, że tylko remisuje. Ale w tym spotkaniu rzeczywiście bieda zaglądała im w oczy.
Bo wykończenie dzisiaj na pewno nie jest moim atutem. Chociaż jeszcze nie wiem, trzeba się tutaj obronić, widzę. Przynajmniej przez tą chwilę, okej.
No, udanie teraz odebrał piłkę przeciwnikowi Dani Alves.
No ale Puyol, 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 nie bawimy się w takich sytuacjach, bo to może się naprawdę zakończyć źle.
Iniesta. Fabregas.
Ładnie, ładnie Messi, dajesz, dajesz. Ale to było słabe, chociaż czekaj, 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 podasz, podasz.
Okazja!
I Fabregas!
Jest szansa!
Brawo, Fabregas!
Uśmiechnęło się do nich szczęście.
Dobra.
W samej końcówce meczu prowadzą.
89. minuta i udało się wyjść na prowadzenie.
No, patrząc na powtórkę tej bramki dającej prowadzenie Barcelonie, jest się czym delektować.
Bardzo ładny strzał Fabregasa, muszę przyznać. I okej, teraz się tylko obronić, teraz się tylko obronić.
Piękny gol. W stylu Barsy, w stylu Cuatro Fantásticos. Teraz muszą obronić tę przewagę do końca meczu.
Dobra.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
Okej, poczekam aż Iniesta trochę się lepiej wysunie, chociaż nie. Tutaj ups, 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 żeby nie stracić piłki. Iniesta. Do Messiego.
Iniesta.
Ładnie kolega Fabregas.
Wydaje się, że teraz pójdą do przodu.
Okej, ale Messi, mimo tego, że kazałem mu wyjść na pozycję, to postanowił, że zostanie na swoim miejscu.
Nie powinni z tym zwlekać, bo czas ucieka, a straty trzeba odrabiać. To na pewno jest prawda. Zobaczymy, jakie przyniesie rezultaty.
Dobra, jeżeli teraz Puyol doszedł odebrać piłkę Sanchezowi, to prawdopodobnie jesteśmy w drugiej lidze.
Świetne podanie.
Brawo.
Niewiele zabrakło do remisu.
Sam, okej, pięknie go wypchnął. No i w ten sposób mecz się kończy.
Mecz kończy się wynikiem 2-1.
Naprawdę dramatyczne spotkanie.
Udało się, ten wynik zapewnia im awans.
O, jeszcze utracono połączenie z przeciwnikiem, tak więc zamiast 2-1 mamy 0-3.
Rzeczywiście.
Nie, 3-0 zwycięstwo, okej, może tak to będzie lepiej. No i mamy ligę drugą. Tak więc wszystko oczywiście zaczynamy od nowa. No i dzięki temu już za 8 dni będę mógł zagrać sobie w Pucharze Świata. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Nie spodziewam się zbyt dobrych wyników, bo pewnie gracze są tutaj zdecydowanie lepsi. Ale no może jakiś ćwierćfinał czy coś takiego. Natomiast co w kwestii ligi? No przynajmniej utrzymać, wydaje mi się, dam radę, ponieważ wygrać 4 mecze na 10 to jakaś straszna chyba ciężka sytuacja nie jest. Okej, w każdym razie w tym odcinku to będzie na tyle. Oczywiście proszę Was ponownie o wybór drużyny i przepraszam za okres, w którym te klatki były naprawdę nie najwyższe. Okej, tak więc do usłyszenia, do następnego odcinka. Na razie, cześć!